Samsung Galaxy S2 został wyposażony w nowy interfejs MultiTouch 4.0, który pozwala na łatwe korzystanie z ekranów głównych oraz ich dowolną personalizację. Prosty, a przy tym bardzo funkcjonalny interfejs oferuje nam 7 ekranów, które możemy edytować tak, by pracowało nam się wygodnie i efektywnie. W górnej części ekranu znajdziemy okno z zegarem i aktualną datą, tuż pod nim widget z informacją o aktualnej pogodzie w wybranej lokalizacji. Po kliknięciu zobaczymy prognozę pogody na najbliższy tydzień. W środkowej części ekranu znajdziesz pasek szybkiego wyszukiwania w Google oraz treści zawartych w telefonie wraz z funkcją wyszukiwania głosowego. Salon Orange. U dołu ekranu startowego zostały umieszczone 4 ikony szybkiego uruchamiania. Poczty Gmail, komunikatora internetowego Google Talk, usługi Android Market oraz mapy z aplikacją do nawigacji Google Maps. Poniżej znajdują się 4 wirtualne przyciski. Telefon do nawiązywania połączenia głosowego, kontakty z listą wszystkich zapisanych kontaktów, wiadomości zawierający wszystkie odebrane i wysłane wiadomości oraz aplikacje z listą wszystkich zainstalowanych aplikacji. Przesuń palcem w lewo, zobaczysz ekran zawierający dwa widgety. News, pokazujący najświeższe wiadomości ze świata, oraz e-mail, służący do szybkiego wyświetlania otrzymanych wiadomości e-mail. Kolejny ekran zawiera okno galerii ze zdjęciami, widget ze skrótami ulubionych stron www i widget Finance, pokazujący aktualne notowania akcji. W dolnej części ekranu zostały umieszczone 4 ikony szybkiego uruchamiania. Music Hub do zarządzania, kupowania, pobierania i odtwarzania utworów muzycznych, Game Hub, usługi pobierania i korzystania z gier społecznościowych, Readers Hub do czytania elektronicznych książek, czasopism i gazet, Social Hub, w którym znajdziesz wszystkie wiadomości z portali społecznościowych, e-maile i SMS-y. Przesuwając palcem kolejno w lewo, znajdziesz 4 puste ekrany. Dzięki nowemu interfejsowi TouchWiz 4.0 każdy z ekranów możesz dowolnie personalizować poprzez dodanie skrótów, folderów czy widgetów. Klikając przycisk Home, zawsze wrócisz do ekranu startowego. Samsung Galaxy S2 został wyposażony w dwurdzeniowy procesor 1,2 GHz, który zapewnia wydajną wielozadaniowość, szybkie uruchamianie stron internetowych oraz płynne funkcjonowanie interfejsu użytkownika i multimediów. Telefon posiada wbudowany router Wi-Fi oraz Direct Wi-Fi, dzięki którym w każdej chwili możesz zamieniać go w hotspot i udostępnić internet dla innych komputerów. Za pomocą aplikacji Polaris Office możesz edytować dokumenty w popularnych formatach, takich jak Word, Excel, PowerPoint czy PDF oraz przesyłać je mailem w formie załącznika. Możesz szybko odbierać i wysyłać maile, a dzięki nowoczesnej przeglądarce stron zgodnej ze standardami HTML i Flash przeglądać strony internetowe.
Samsung Galaxy S2 posiada wbudowany odbiornik GPS oraz zestaw zainstalowanych aplikacji do nawigacji. Ułatwiają one szybkie dotarcie do celu. Telefon posiada wbudowany aparat o rozdzielczości 8 megapikseli, wyposażony w funkcję automatycznego ustawienia ostrości, stabilizację obrazu oraz lampę doświetlającą LED. Aparat daje możliwość wykonywania zdjęć i filmów w jakości Full HD. Dzięki obsłudze standardu DLNA telefon można połączyć przez Wi-Fi z telewizorem, drukarką lub domową siecią. Samsung Galaxy S2 dzięki swojemu dotykowemu wyświetlaczowi Super AMOLED Plus staje się prawdziwym oknem na świat. Zmienia punkt widzenia i poszerza horyzonty. To ideał. Naprawdę jeden z najlepszych telefonów, jaki można znaleźć w ofercie Orange. To smartfon wyposażony w wiele przydatnych funkcji i aplikacji biznesowych. Oferuje użytkownikowi nieosiągalne jak dotąd dla innych telefonów narzędzie biznesowe.